Siemaneczko, z tej strony Axel, witam Was bardzo serdecznie. Wrzucam mój pierwszy filmik na YouTubie. Myślę, że będzie dosyć interesujący i dosyć ciekawy, a mianowicie pytania do osoby niepełnosprawnej. Więc zapraszam Was do oglądania.
Wszystkim na pewno e, zmieniło się w moim życiu to, że musiałem się wszystkiego na nowo nauczyć. E, musiałem pokonywać pewne bariery. E, jeździłem gdzieś tam też na różne jakieś e, fundacje, żeby się wzmocnić przede wszystkim psychicznie i fizycznie, żeby móc sobie poradzić na co dzień, w poruszaniu się na schodach, nawet takie czynności typu domowe, tak? Zmywanie naczyń, odkurzanie, ścielenie łóżka, przechodzenie z wózka na łóżko, czy nawet jak człowiek, człowiek na wózku upadnie na przykład na podłogę, to też żeby potrafić poradzić sobie w takiej sytuacji, gdzieś momentami nie prosząc się osób trzecich i sobie wsiąść na ten wózeczek i lecieć dalej. Jak reaguję? Kurczę, ciężko jest mi odpowiedzieć na to pytanie. Z jednej strony jest to bardzo miłe, że gdzieś osoby patrzą już małymi kroczkami na nas jak na osoby normalne, a nie na jakichś wadzikusów czy z innej planety. Jest to miłe, ale z drugiej strony też uważam, za siebie odpowiadam, tak, że nie jestem chyba, e, gdzieś tam nie byłem w stanie się tego nauczyć i dalej chyba nie potrafię e, przyjmować takich komplementów, ale no człowiek się całe życie uczy, prawda? Czego mnie nauczyła ta rzecz, będąc na wózku? Uważam, że chyba determinacja, bo gdzieś, e, oczywiście mam słomiany zapał, <laughs> to, to, to jest jak u każdego, czy to niepełnosprawny, czy pełnosprawny, e, ale na pewno nauczyło gdzieś mnie to takiej determinacji i walczeniu o swoje. Staram się, oczywiście podkreślam, staram się e, nie poddawać i zawsze walczyć o swoje i po prostu lecieć do przodu i pokazywać na pewno innym osobom, że jednak będąc w mojej sytuacji naprawdę można wiele w życiu zdziałać i być z tego bardzo, bardzo później dumnym, szczęśliwym, uśmiechniętym, więc chyba tak.
Uważam, że Polska jako nasz kraj jest średnio dostosowana do osób niepełnosprawnych. E, jeszcze gdzieś są pewne bariery, które uważam, będę szczery, ja zawsze jestem szczery, mówię to, co myślę. Pewne rzeczy powinny się jeszcze zmienić. Oczywiście przez tyle lat wszystko poszło do przodu, bo teraz mamy autobusy na przykład niskopodłogowe, tramwaje. E, wcześniej były tylko i wyłącznie wszystko ze schodami. E, wjazd do banku na przykład też gdzieś tam momentami był utrudniony, bo też gdzieś tam były te bariery i były schody i trzeba było się prosić osób z ulicy, żeby gdzieś tam e, pomogli wejść. E, ale jeszcze uważam, że to powinno pójść do przodu. Naprawdę powinno pójść do przodu, bo ja sobie świetnie radzę na co dzień. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwej do zrobienia, ale są też inne osoby niepełnosprawne z gorszy, w gorszym stanie są, że tak się wyrażę, i powinny jednak takie osoby jak e, pracodawcy, którzy mają własne działalności, gdzieś wyłożyć troszkę pieniążka i zmodernizować troszkę swoje firmy. Pierwszą motywację, gdy mam gorszy dzień, uważam chyba, że nie wiem, czy to jest motywacja, ale na pewno znalazłem taki swój, swoje lekarstwo, złoty środek. To na pewno słucham sobie dużo muzyki. Na słuchawkach odcinam się po prostu od wszystkich, albo po prostu gadam, gram ze swoimi bardzo dobrymi kolegami i to też mi gdzieś tam oni poprawiają humor. Są mega zajebiści, <laughs> mega pozytywni i to jest, to jest też fajne mieć takich ludzi wokół siebie, którzy nie dyskryminują, patrzą na ciebie jak na normalnego gościa, z którym można śmiało o wszystkim pogadać, pożartować, mieć czarny humor, co jest, uważam, dla mnie podstawą, bo każdy gdzieś powinien potrafić śmiać się z samego siebie. Wiadomo, że nie wszyscy coś takiego preferują, ale to też daje taki, takiego kopa w życiu, nie? To też daje takiego naprawdę mega kopa, bo później już się nie przejmujemy takimi rzeczami, bynajmniej ja się nie przejmuję takimi rzeczami. Jak ktoś coś źle powie, ja po prostu takim swoim czarnym humorem po prostu odpowiem.
Moim największym zwycięstwem uważam, że było to, jak poszedłem do klubu sportowego i trenowałem brazylijskie jiu-jitsu z osobami pełnosprawnymi. To było dla mnie największe zwycięstwo, ponieważ uważam, że nie spotkałem jeszcze na swojej drodze nikogo w Zachodniopomorskim, kto taką dyscyplinę sportową by trenował. Nie mówię tutaj na przykład o wioślarstwie, bo są osoby nie, niepełnosprawne, które znam, które jeżdżą na paraolimpiadę i tak dalej, ale jeżeli chodzi o tą dziedzinę sportu, nie spotkałem jeszcze takiej osoby, więc chyba to było takie moje największe zwycięstwo i też mnie to dużo nauczyło, bo zobaczyłem, jak ten świat wygląda od środka i z takich treningów naprawdę można bardzo dużo y, pozytywnych wibracji wyciągnąć i psychika też przede wszystkim się wzmacnia, bo też uważam, że trzeba potrafić przegrywać, a nie tylko zwyciężać. Co mnie wkurza? No na pewno, na pewno bardzo mnie to irytuje i to do dnia dzisiejszego, gdzie staram się nie zwracać już gdzieś tam na to uwagę, ale bardzo nie lubię, jak osoba pełnosprawna rozmawia z niepełnosprawną i się lituje nad nią i się użala. O Jezu, ty jesteś biedny, poszkodowany, Boże, co ci życie przyniosło? O Jezu, jak ty teraz będziesz żył, żyła. Nie, nie lubię czegoś takiego. Właśnie w taki sposób osoby pełnosprawne e, nie dają kopniaka takiej osobie, tylko wręcz przeciwnie, na odwrót to działa. Jeszcze bardziej taka osoba po prostu uważam, e, że się po prostu zamyka i nie idzie do przodu, tylko się cofa.
A jeżeli Wam się ten film podobał, to zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję tu na dole. Zmieńcie to, ten dzwoneczek, wiecie co? Wiecie, jak to robić. No i co? Piszcie, bo może Was coś tak na dobrą sprawę interesuje, co byście chcieli wiedzieć. No i co? Zrobimy może kolejną serię.